Siemano, siemano, jak widać warunki pogodowe dopisują. Zaraz wam opowiem, co będziemy robić. O, powoli, dobra, dawaj, dawaj. Zaraz jedziemy po lawetę, pożyczyć lawetę i znalazłem w Rzeszowie e, fajną Hondę w dobrych pieniądzach do kupienia. I zamierzam ją kupić dzisiaj. Mam nadzieję, że uda się dojechać, bo jest śnieżyca, ale ma padać cały tydzień, więc to jest ostatni moment, żeby po nią pojechać. Także lecimy dalej. Od pewnego czasu na O L X-ie wisiał, znaczy wisi nadal, e, sedan z elektrycznymi szybami, elektrycznymi lusterkami, szyberdachem. Jest to jeden cztery na dwóch gaźnikach, wiem, że tam ma problem z blacharką. E, był najpierw za tysiąc sześćset złotych, w tej chwili jest za tysiąc dwieście, ale dogadałem się z właścicielem przez telefon, że odda go za dziewięćset pięćdziesiąt, więc to jest w sumie dobra cena. I wyjścia są dwa, albo... E, znaczy wstępnie chciałbym go uratować, spawać reparaturki z tyłu i po prostu go uratować, tak, żeby był e, po prostu dobrym jeżdżącym samochodem. A w najgorszym wypadku po prostu e, pójdzie z przeznaczeniem na części. Mam jednego sedana, też z przeznaczeniem na części, być może uda się coś połatać z dwóch. No i w sumie nagrałbym serię filmów e, zrobienia blacharki tego wozu, pod warunkiem, że będzie nadawał się do spawania. Zaraz pokażę, jak te warunki drogowe wyglądają. Także nic ciekawego. Wiem, że to głupi pomysł, żeby jechać teraz w taką pogodę lawetą, która ma lekką dupę. No i problem może tkwić w tym, że jak tir gdzieś stoi pod górkę, no to będzie ciekawie. No ale jak nie ryzykujesz, to szampana się nie napijesz, aczkolwiek szampanów nie lubię. <laughs> Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Także nadajemy dalej. No powiem, że jest hardcore, ale już w sumie podjąłem decyzję, żeby tam jechać. <laughs> Kurwa, mam nadzieję, że nie zakopiemy się nigdzie na trasie. Ogólnie wóz jest warty pojechania po niego, jeszcze w takich pieniądzach. No nic, dotrzemy po lawetę i później będziemy myśleć, co dalej. Pożyczyłem już lawetę, ale stwierdziłem sam przed sobą, że jestem pojebany, <laughs> że w taką pogodę wybieram się e, po samochód. Mam nadzieję, że nie będzie żadnych niespodzianek na trasie typu stojący tir, któremu e, kręcą się koła w miejscu pod górą. A czemu pojebany i dlaczego tak stwierdzam? E, już pokazuję.
Sypie cały czas, ale według prognoz pogody ma chyba sypać do końca tygodnia, więc to jeden z ostatnich momentów, żeby pojechać po ten samochód. No, ewentualnie jak będzie jakaś lipa, to po prostu zawrócę, no ale jestem nastawiony, żeby jechać. Lawetka bardzo dobra, ma dobre zimówy. Kurde, tragedia, dobra. Kończę. W trasie będę nadawał, jak będzie opcja. Na razie jedziemy w miarę płynnie. Coś e, nawiew szwankuje w lawecie. Nie wiem, może jakaś mysza tam wpadła. No i taka myśl mi się nasuwa na, na myśl? Myśl mi się nasuwa na myśl, no można tak to określić. Okej, niech będzie, masło maślane. E, generalnie w taką pogodę bardzo łatwo odróżnić kierowców od posiadaczy prawa jazdy. To coś w stylu uślizgnął mi się tył, muszę wracać do domu. A drugi powie, no i kurwa zajebiście, nie czekajcie na mnie z kolacją, do domu szybko nie wrócę. Ja rozumiem, że są ciężkie warunki e, drogowe, no ale jechać trzydzieści, no i taki człowiek stwarza e, większe zagrożenie dla innych uczestników ruchu, takich jak ja, bo wiem, że się da jechać szybciej e, w granicach rozsądku, no i muszę go wyprzedzić. W, podczas wyprzedzania, jak wiadomo, narażam siebie, jak i innych uczestników ruchu na różne niebezpieczeństwa. Także taka jazda dwadzieścia trzydzieści na godzinę e, z rękami sztywnymi jak dwa bolce <laughs> na kierownicy, to nic dobrego nie wróży. No ale niestety są też tacy posiadacze prawa jazdy, żeby nie nazwać ich kierowcami. Wiadomo, że e, na kursach uczą, jak zdać egzamin. A taka pierwsza zima za kółkiem wszystko weryfikuje. No i musimy niestety nie jechać z taką prędkością. No to akurat jedziemy pięćdziesiąt, czyli w miarę płynnie. E, no w sumie jak żaden tir nigdzie nie stanie, to e, w miarę rozsądnie dojedziemy. Zobaczymy na miejscu, co nas czeka i co zastaniemy. Także lecimy dalej. No kurwa, ten myszokun mnie denerwuje już. No ale nic nie zrobimy. E, myślałem, że droga będzie wyglądać dużo gorzej, gdyby nie te pipki, które jadą pięćdziesiąt na godzinę. Jechalibyśmy dużo szybciej. No ale wiadomo, warunki są jakie są. Wiem, że to jest pojebane, że <laughs> jedziemy w taką pogodę po samochód, ale nikt nie powie, że jestem normalny. Także zobaczymy. No jadę z nastawieniem, że e, będzie opcja uratowania tego samochodu. No ale wiadomo, jak będzie trup taki, którego nie będzie się opłacać robić, no to wiadomo, demontażyk i wtedy e, no po prostu pójdzie na części. Także lecimy dalej w traskę. Jak, jak, jak będą jakieś newsy, to po prostu będę włączał kamerkę. Jest tutaj webasto, tak jakbym, także jakbym gdzieś utknął, to na pewno przez jakiś czas nie zamarznę. Zjechałem na stację, oczywiście standardowo kawka, jakieś tam smakołyki. No i to będzie długa podróż.
Jest mały problem, bo zaczyna się ściemniać. Ja do celu mam jeszcze jakieś czterdzieści minut. Ciągnie się ta trasa jak gluty z nosa, że tak powiem. <laughs> E, mam nadzieję, że cokolwiek będzie widać. Włączę e, na pewno, na pewno coś tam będę nagrywał na miejscu. Włączę lampę błyskową. Albo latarkę, jak zwał, tak zwał, żeby cokolwiek zobaczyć. E, no ale wracam, znaczy wracam. Na pewno nie wracam na pusto, więc co by nie było, to i tak kupię. Najwyżej jeszcze z ceną coś powalczymy. Lecimy, mam nadzieję, że cokolwiek będzie widać jeszcze przy oględzinach. O cię chuj, zakręt. Nie można się telefonem bawić podczas jazdy. Nie można. Czekaj, muszę zaraz szybko to wyłączyć. Szybko, szybko.
Wiesz, on będzie normalnie sobie jeszcze jeździł, nie? Ale na legalu, wiesz. Na legalu to kurwa policja może od razu dowód zabrać. No oglądaj, to jest to.
E, można je odpalić? Maskę podnieść?
Tak, tylko ja mi zarywa akumulator, bo ja ładuję go, wiesz?
Okej.
Kurwa, mam taki przypadek, że mi się dwa razy rozładował, wiesz? No widziałem.
Tak to wygląda.
Pali mi się ładował.
To ona w końcu jest srebrna czy biała? Bo tak...
Aha, bo zamarzło. Dach jest biały.
Aha, a ktoś to malował, czy to? Nie no.
Dach jest pomalowany, maska jest oryginalna biała, wiesz?
Raczej malował.
Ten, co ci miałem mówić? Miałem doratować, szczerze powiedziawszy.
Ale to...
Jak mam kurwa tego Fiata.
O kurwa, żeby te nie pogiąć.
No. Ja to wydzierałem kurwa, bo podstał mi ten akumulator i mi rozładował się, wiesz?
Ten rożek najbardziej, chodzi o ten rożek.
A to pierdolić tego bardziej, wiesz jak jest, nie? Nie?
O kurwa!
No pójdzie.
Zresztą to nie jest.
Jest. Tyngiel.
Kurwa.
Nie, będzie trzymał, dobra.
No dobra. Aha.
No co, jurniemy go.
Aha, bo to jest ten akumulator, co mi jeździ. No dobra, to w sumie chyba na tym też powinno odpalić, nie wiem.
Kluczyk jest, czy nie ma?
Czekaj. Zaraz ci dam. No kurwa, co ci. Chyba tak, bo to nie jest ale do tego. Trzymaj, badaj.
<laughs>
Co to kurwa jest, wiesz, no. Nic to nie jest inżynierem, no ci powiem szczerze, ale...
A to gaźniki są, tak? To stanie trzeba. Ciekawe, czy jest. O. Kurde.
Ja jej nie odpalałem, to od razu nawet zobacz, jest motor, kurwa, to wszystko ona mi stoi, nie? Coś na, na zimnym ona tak troszkę ciężko, ci od razu powiem, nie? Ale to gościu mi mówi, że gaziory są, kurwa, do...
Oj, no to...
Co?
To, to pierdoły. Najbardziej to blacharę ogarnąć.
Ale powiem ci, no, lepiej na zimnym, kurwa, poli niż tak na ciepłym, nie?
Tam dokumenty wszystkie do niej są, nie? Kart, karta pojazdu i tak dalej.
Dokumenty są. Tak, to mam. Co tam jeszcze? Z czego nie ma? Kata chyba nie ma, ale ja nie wiem, na ręki to uciąć.
Otóż.
Jest półki są jakieś, wiesz?
Tam jest. Coś tam jest.
Co?
A tak patrzę.
Wiesz co, gościu mówi mi, że, mówił mi, że kurwa oleju, nie wiem, ile mi to brać, dwie setki trzy, ale mi się w to wierzyć nie chce jak na Civica, wiesz o co chodzi?
Znaczy, miałem gaźnikowce i gaźnikowce właśnie nie biorą oleju, bo chodzi o to, że e, tak jakby ta benzyna z gaźnika jest bardziej płynna i ona tak jakby <coughs> smaruje prowadnice zaworowe, nie?
Tak? Oho. A, w ten sposób. To jest ten sposób.
Trzeba tu szybę rozmrozić trochę.
No, no, no.
No i myślę, że ten, można ją ładować.
Tak, widzicie?
Nie no, w takich pieniądzach to przecież co tu...
Co? Nie, no to pewnie jeszcze myślę, szczerze, ja chcę za nią tyle, co za nią dałem, nie? No bo kurwa, miałem robić, świat nie stoi, nie? Kurwa, no nie, nie ogarnę dwóch samochodów, wiesz o co chodzi.
A, no to...
A o tym ci mówiłem, o tym, bo młody mi się patrzył się, wiesz? Mówi mi ostatnio młody, że wiesz.
Bo były wypusty ten, japońskie i na, z, w Ameryce były też jakieś tam, te nowsze chyba w Turcji produkowane, w Anglii, ale to...
No. No wiem, to tu mam. Co tam jeszcze?
No.
W bagażniku właśnie. Sprężynę na tylko.
Dobra, coś tam.
Kurwa najebałem.
No właśnie dlatego chciałem odśnieżyć.
No dobra. Co mam tam? Te, te kurwa wlendę jeszcze jedną, nie wiem czy ci mówiłem czy nie, lampy dwie, nie?
A, no to super.
Zapasówka i te amory z tyłu, nie?
To już się...
Obniżające. No i przegub tam jeszcze dziesięć, bo jest prawy wyjebany, ale chyba prawy. Jest no.
Oj, przecież to ma trzydzieści lat, no to co tu...
To też tak.
Nie, to nie ma lipy. Te drzwi mam nawet chyba, chyba w kolorze.
Aha.
Nie, coś tu stanę. Bo...
No spód jest trochę, jak tam popatrzysz, kurwa.
Oj.
Pojebało coś blachę, wiesz, postawiać, nie?
Trzeba się tym zająć.
Ale za progi jak patrzyłem, no kurwa, no wiesz, no całe są, ale no kurwa, wiesz jak to, nie?
No dobra, niech tam szyba się trochę rozmrozi. I myślę, że...
Dobra, ja sobie pójdę po kluczyk.
No i maszyna jest. Światła? Kurwa, panie, luksus. Luks torpeda. No jakiś L E D. Trzeba na kawałeczek podjechać, zobaczyć mniej więcej szerokością.
No wjeżdżasz ty? Ja tam kurwa do lawy. Uraz. Wjeżdżasz? Wjeżdżasz czy ty wjeżdżasz?
Ja cię będę kierował.
Aha, no takiego, no dobra.
Troszkę w tą. Na razie prosto. Na wprost na razie, prosto, prosto. O, powoli. Dobra, dawaj, dawaj. W tamtą, delikatnie. Jeszcze, jeszcze trochę. Dobra, jeszcze, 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 jeszcze. Dobra.
Tam delikatnie. To gasić czy zostawiać?
Zgasić, zgasić. Zakupy udane. E, wracam z sedanem na lawecie. No i tak jak myślałem, będzie ratowany. E, ten egzemplarz nie będzie przeznaczony na części, bo e, ma parę takich miejsc, które są dla mnie e, ważne, jeśli chodzi o blacharkę w tych samochodach. I one spełniają po prostu jakiś tam, e, jakiś tam poziom, który jest warty uratowania. Także myślę, że będzie seria filmów e, z tym sedan, sedanem w roli głównej. Trochę przerąbana pogoda, bo e, pada taki e, zmarznięty deszcz, także nie będę raczej nagrywał, skupię się na jeździe, także lecimy dalej. Warunki drogowe są słabe, bo pada zmarznięty deszcz i to od razu zamarza na szybie. Musiałem się zatrzymać, żeby e, poprawić wycieraczki. No i jak widać, sedanik kupiony. W sumie to nie widać, no ale jest. Poprawię blachę. Mnie policmajstry nie zatrzymały. No i mamy to. Jest git, dotarłem na obwodnicę Lublina i jadę zostawić lawetę z sedanem. Znaczy sedana zdejmę w Lubartowie, tak samo zostawię lawetę. Jak trochę śnieg stopnieje, po prostu zabiorę go stamtąd w inne miejsce, w którym będzie sobie bezpiecznie czekał do, do wiosny i do tego, aż się nim zajmiemy. Także trochę męcząca podróż, ale myślę, że było warto. No i w sumie e, myślę, że żeby zrobić serię filmów e, o jego przemianie, czyli to będzie kup i zrób, coś, coś w tym stylu. Także lecimy dalej zostawić wóz. Kurwa, nie da rady tego zrobić normalnie prosto. Sedan już zdjęty. Na razie musi poczekać tutaj w Lubartowie. Musi trochę śniegu się rozpuścić, żebym go stąd zabrał. No i tak to wygląda. Wiem, że nic nie widać, ale ciąg dalszy nastąpi.
Co ja nie wjadę?